Pokój dobro, witam wszystkich na sześćdziesiątym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i znajdujemy się w Oławie, w parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. W tej to parafii dzisiaj następuje uroczyste przekazanie relikwii pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Michała Tomaszka i błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tych wydarzeń.
Niech imię Pańskie będzie pochwalone. Teraz i na wieki. Zanim rozpoczniemy sprawowanie świętej liturgii, chciałbym w sposób uroczysty i formalny przekazać.
Przekazać na ręce księdza proboszcza relikwie pierwszego stopnia błogosławionych męczenników z Pariacoto. Pozwólcie, że odczytam w związku z tym dekret prowincjała naszej prowincji zakonnej, który napisał w ten sposób. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Oławie. Podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał, Kraków, siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Oni tutaj są, błogosławiony Zbigniew, błogosławiony Michał. Z Bożej Opatrzności zagościli w naszej parafii. Będą nam wskazywać drogę do tego, który jest miłością i też drogę do siebie nawzajem. Alleluja.
Bracia i siostry, niech Pan obdarzy was pokojem. To nie było dawno temu, bo zaledwie przed trzydziestu dwóch laty, w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, przy Sanktuarium Matki Bożej w Rychwałdzie na Żywiecczyźnie żegnaliśmy dziś błogosławionego Michała Tomaszka. Wyjeżdżał na misję i dwie rzeczy zapamiętałem z tego pożegnania. Po pierwsze to, że nie ukrywał, jak jest szczęśliwy. Mówił wszystkim, że spełniają się jego marzenia, że jest wdzięczny Panu Bogu za to, że przełożeni pozytywnie odpowiedzieli na jego podanie o wyjazd do Peru, bo zawsze marzył, by być misjonarzem. Był szczęśliwym kapłanem. Drugą rzecz, jaką zapamiętałem, to to, że włożył po raz pierwszy szary habit. My, Franciszkanie konwentualni w Polsce, nosimy się na czarno, jak święty Maksymilian Maria Kolbe albo brat Jan, który był przed wami przed mszą świętą. Natomiast już nasi misjonarze wkładają szare habity. I mnie ten habit Michała bardzo się podobał. Nawet próbowałem go przymierzać, ale Michał był znacznie wyższy ode mnie. No więc pozostało mi tylko westchnąć i powiedzieć, da Pan Bóg, to może pewnego dnia i ja włożę taki habit.
Michał poleciał do Peru po to, by dołączyć do dwóch współbraci, którzy półtora roku wcześniej znaleźli się w miejscowości o nazwie Pariacoto. To jest taka mała mieścina u podnóża wysokiego pasma gór andyjskich, która jest centrum misji, dosyć rozległej, bo swoim terytorium przypominającym nasze polskie Podhale. Oprócz kościoła w Pariacoto na tym terenie rozsiane jest ponad dziewięćdziesiąt różnych punktów, do których misjonarze docierają niekiedy na wysokość ponad cztery tysiące metrów. No, piechotą albo na grzbiecie jakiegoś osiołka. Docierają z tym, z czym normalnie misjonarz przychodzi. Ze Słowem Bożym, z sakramentami, z mszą świętą, katechezą. Ale wówczas, na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w tamtym terenie panowała epidemia cholery. My wiemy, co kryje się za słowem epidemia. Straszna choroba, która, z której powodu cierpieli i umierali ludzie. Umierali także z powodu braku podstawowych środków do życia. Nie tylko lekarstw, ale żywności. Tak więc od samego początku, gdy nasi bracia tam przyjechali, podjęli posługę wobec tych ubogich andyjskich górali, posługę, która miała na celu zaradzić tej ludzkiej biedzie, jakoś wyjść naprzeciw ich podstawowym potrzebom. I rzeczywiście udało się w dość krótkim czasie uruchomić przy pomocy różnych programów charytatywnych, także programów z diecezji Ayacucho czy Chimbote, programów, które, dzięki którym znalazły się jakieś środki żywności, lekarstwa, udało się sprowadzić lekarzy, pielęgniarki, gdzieniegdzie doprowadzić także dostęp do czystej wody, bo ona była także źródłem, źródłem zakażania ludzi. Bardzo krótko, dzięki takiej ofiarnej pracy, bardzo trudnej na tym rozległym terenie, nasi bracia zyskali sobie dużą sympatię tamtejszych mieszkańców, którzy raczej słyną z tego, że są zdystansowani do osób, do osób z zewnątrz, do obcych. Ale trzeba pamiętać, że w tamtym czasie w Peru największym nieszczęściem tego kraju nie była bynajmniej epidemia cholery, ale wojna domowa. Wojna wywołana przez komunistyczną partię Peru, która przy pomocy swojego zbrojnego ramienia, terrorystycznej organizacji o nazwie Sendero Luminoso, chciała obalić system polityczny w kraju, zmienić rząd, zaprowadzić rządy komunistów. I to przy pomocy terroru, <clears throat> przemocy.
Zgodnie z ideologią Marksa, jak wiemy, lud, klasa robotnicza powinna się zbuntować i wywołać rewolucję. No więc chcieli przeprowadzić rewolucję, rewolucję i każdy, kto próbował stanąć im na drodze do, do przeprowadzenia tej rewolucji, musiał, musiał liczyć się z konsekwencjami. I tak też się stało w przypadku naszych braci. Senderyści planowali założenie w Pariacoto czegoś w rodzaju szkółki partyjnej, do której <clears throat> miejscowa ludność miała przychodzić i pobierać nauki o ideologii Marksa i przygotować się do przeprowadzenia rewolucji. Tymczasem ludzie zamiast przychodzić na te zebrania partyjne, na te, na te lekcje ideologii komunistycznej, coraz częściej i liczniej gromadzili się w kościele w Pariacoto, gdzie słyszeli zupełnie inne nauki o Ewangelii, o Jezusie Chrystusie, o miłosierdziu, pojednaniu, o pokoju, który jest możliwy i o tym, że Bóg człowieka kocha, nie zostawia go. W każdym razie to się nie mogło podobać senderystom. Wielokrotnie do naszych braci docierało ostrzeżenia, szantażowano ich, próbowali, próbowano na różne sposoby namówić, by opuścili misję. To się jednak nie udawało. Pewnego dnia, kiedy ktoś zapytał błogosławionego Zbigniewa, czy chcą wyjechać, ponieważ sytuacja staje się coraz bardziej niebezpieczna, odpowiedział w ten sposób: no my mamy gdzie uciekać. Nasi przełożeni w Polsce w każdej chwili mogą kupić nam bilety powrotne do Polski, ale nie zabierzemy was wszystkich ze sobą, a przecież przyjechaliśmy tutaj do was i dla was. Pasterz nie opuszcza tych, którymi się opiekuje. No dobrze, a co będzie, jeśli was zabiją, zapytano. Jeśli nas zabiją, powiedział Zbigniew, to pochowajcie nas tutaj. I wiemy, że tak się stało dokładnie trzydzieści lat temu, dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wieczorem grupa uzbrojonych senderystów wjechała do Pariacoto i tam, gdy ojciec Zbigniew i Michał odprawili już ostatnią mszę świętą wieczorną, wtargnęli do klasztoru, aresztowali naszych braci, skonfiskowali samochody i wywieźli do pobliskiej miejscowości o nazwie Pueblo Viejo. Tam w samochodach wewnątrz przeprowadzono proces, podczas którego zarzucono naszym braciom, że są szpiegami imperialistów, że oszukują ludzi religią, która jest przecież zgodnie z ideologią Marksa opium dla ludu, jest narkotykiem, że rozdają różańce, Biblię, no i że tłumią gniew, bunt ludu, który przecież ma przeprowadzić rewolucję. To były poważne oskarżenia i wyrok mógł być tylko jeden. Wyprowadzono naszych braci z samochodu i tam, na miejscu, rozstrzelano.
Zaraz potem, jak nasi bracia, ciała naszych braci zostały sprowadzone do kościoła, mieszkańcy nawet najbardziej odległych punktów misji zaczęli schodzić się do świątyni, by pożegnać swoich padrinos. Ale trzeba pamiętać, że nie żegnali ich jako ofiary przemocy albo bestialskiego mordu, ofiary terroryzmu. Żegnano ich już wtedy jako świętych. Pamiętam, kiedy w roku dwa tysiące piętnastym przyszła wiadomość, że Ojciec Święty zadecydował, iż nasi bracia zostaną wyniesieni do chwały ołtarza, zostaną beatyfikowani. Zapytałem mieszkańców Pariacoto, czy się cieszą z tego powodu. Powiedzieli mi: ojcze, oczywiście, że cieszymy się, ale proszę pamiętać, że oni dla nas zawsze byli święci. Beatyfikowani byli, jak wspominał brat Jan, w grudniu, piątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, a mieszkańcy Pariacoto na tę okazję ułożyli przepiękny hymn, którego refren zaczynają się takimi słowami: Ellos están aquí, son testigos de la esperanza. Oni tutaj są, są świadkami nadziei, nadziei, której myśmy byli pozbawieni. Ich krew wsiąkła w tę ziemię, ale z niej wyrosły kwiaty, kwiaty wiary, miłości, aż do przelania, aż do złożenia największej ofiary. Bracia i siostry, o Zbyszku i Michale, o naszych męczennikach, współbraciach, których znaliśmy, można by opowiadać godzinami. Odpowiadać na różne pytania, które rodzą się, kiedy myślimy o męczeństwie, kiedy myślimy o tym, dlaczego zginęli. Ale musimy pamiętać, że Kościół, który opowiada nam o świętych, Kościół, który stawia na ołtarzu czy przed ołtarzem Chrystusa ich relikwie i pozwala nam oddawać im cześć, bynajmniej nie chce, abyśmy koncentrowali się na ich osobach. Odpowiedź na pytanie, kim oni byli, gdzie się wychowali, w jakich środowiskach wzrastali, jakie szkoły pokończyli, dlaczego zostali franciszkanami i wyjechali na misję, wreszcie w jakich okolicznościach oddali swoje życie, to są pytania bardzo ciekawe, ale Kościół nie stawia ich jako najważniejsze. Najważniejszym pytaniem, jakie Kościół stawia, kiedy pokazuje nam świętych i męczenników, to jest pytanie o to, kim jest ten?
Który potrafi uzdolnić człowieka do takiej ofiary? Kim jest ten, który potrafi człowieka, który zazwyczaj koncentruje się na sobie, uzdolnić do takiej postawy, która prowadzi do poświęcenia własnego życia dla drugiego? Kim on jest? Kim jest Jezus Chrystus? Odpowiedź na to pytanie znajdujemy w dzisiejszym Słowie Bożym. W pierwszym czytaniu prorok Izajasz mówi o nim, że to jest sługa, który usprawiedliwi wielu i nieprawości on sam dźwigać będzie. Nieprawości innych sam dźwigać będzie. Tak o nim mówi prorok, zapowiadając Jezusa Chrystusa, jak wiemy, sprawiedliwego sługę Jahwe. Wreszcie mamy wstrząsający fragment listu do Hebrajczyków, który nawiązuje do liturgii ze święta Jom Kippur, święta przebłagania, kiedy kapłan wchodził do świątyni i błagał, błagał za grzechy ludu. On sam wziął na siebie grzechy i umarł za nas, mówi autor listu do Hebrajczyków. Wreszcie mamy Ewangelię. Ewangelia, która mówi o nim, że nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. To jest właśnie ten Jezus Chrystus, który uzdalnia drugiego człowieka do takiej postawy, o jakiej mówimy w przypadku męczeństwa, do takiej postawy, jakiej świadectwo złożyli nasi bracia męczennicy. Jezus Chrystus jest pierwszym, który bierze na siebie grzechy, nasze grzechy, drugiego człowieka, bierze problem kogoś na siebie samego, jakby zapominając o sobie. I uzdalnia nas, uzdalnia nas, tak jak powiedział do Jakuba i Jana, będziecie pić kielich, który ja piję. Będziecie. Uzdalnia nas do, do powtórzenia tego, co stało się na Kalwarii, do ofiarowania siebie za drugiego. To jest odpowiedź na najważniejsze pytanie, jakie stawia Kościół. Kim jest Jezus Chrystus? I bracia i siostry, gdybyśmy teraz popatrzyli na innych świętych albo na wszystkich świętych, którym oddajemy cześć, to zwrócilibyśmy uwagę na to, że u każdego powtarza się właśnie to samo. Że ten święty, jak Jezus Chrystus, bierze słabości innego na siebie samego. Ofiaruje się za drugiego. Nawet nasi ostatni święci, Nasi wyniesieni na ołtarze, błogosławiony kardynał Wyszyński. No przecież to był schorowany młody człowiek, kleryk, który z powodu choroby ledwo co został dopuszczony do święceń kapłańskich. Ale zapomniał o sobie i potrafił w skrajnie trudnych warunkach historycznych wziąć na siebie także ogromną odpowiedzialność i ból całego, całego narodu. A błogosławiona Matka Róża Czapska, młoda dziewczyna, dwadzieścia dwa lata, traci wzrok. Nie miała prawa myśleć o sobie, o swoim kalectwie, o tym, jak zaradzić sobie z tą, pomyśleć o tej chorobie, jak, jak, jak przeżyć resztę swojego życia. Ale pomyślała, że są też inni i że można zrobić coś z tym kalectwem. Założyła, wiemy, Instytut w Laskach, założyła zgromadzenie zakonne, które służy innym. Dzisiaj obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę beatyfikacji świętego Maksymiliana Kolbego. Tydzień temu akurat była rocznica trzydziesta dziewiąta jego kanonizacji, a dzisiaj, jutro, jutro siedemnastego będziemy obchodzić pięćdziesiątą rocznicę beatyfikacji kogoś, kto co? Kto w czterdziestym pierwszym roku stanął na placu apelowym Kale Auschwitz, stanął przed niemieckim oficerem i powiedział: weźcie mnie. To jest mąż i ojciec rodziny. Jego życie jest ważniejsze niż moje. Ja jestem kapłanem katolickim, ale jego życie jest ważniejsze niż moje. Weźcie mnie, weźcie jego winę na mnie. On jest ważniejszy niż ja. To jest ta postawa, to jest ta postawa, do której zaprasza nas Kościół, kiedy pokazuje nam męczenników, kiedy pokazuje nam świętych. To jest ta, zaprasza nas, ponieważ Jezus dla każdego, kto otwiera się na Jego łaskę, jest w stanie przemienić w kogoś, kto przyjmuje taką postawę. A to jest bardzo ważne, bracia i siostry. Jakże bardzo nam potrzeba w naszych relacjach, w tych miejscach, w których żyjemy, właśnie takiej postawy. Męczeństwo jest łaską. Męczeństwo, przelanie krwi za Jezusa Chrystusa jest łaską. I nie wiem, kto z nas tutaj obecnych w tej świątyni dostąpi takiej łaski. Czy wśród nas siedzą jacyś męczennicy? Tego nie wiemy. To jest tajemnica Boża.
Ale tak jak tutaj wszyscy siedzimy, wszyscy jesteśmy wezwani do tego, aby każdego dnia, tam gdzie żyjemy, w naszych rodzinach, w tych relacjach, tych związkach, w tych wspólnotach, w jakich żyjemy, przelewać swoją krew, kropelka po kropelce, każdego dnia, w każdym momencie życia, kiedy w imię Jezusa Chrystusa, w imię tego, że jestem chrześcijaninem, mówię do kogoś drugiego: Ty jesteś ważniejszy niż ja. Ty jesteś ważniejsza niż ja. Mało takich sytuacji w naszych rodzinach, w małżeństwie. Nie brakuje przecież napięć pomiędzy mężem a żoną. To męczeństwo dnia codziennego to jest to, o czym, o czym uczy nas Jezus także w dzisiejszej Ewangelii. Kiedy trzeba powiedzieć: kochanie, ja wiem, że mam rację. Ja wiem, że za tą racją moją stoi jakieś dobro, ale Ty jesteś ważniejsza niż ja. Ty jesteś ważniejszy niż ja. A w rodzinach, między rodzeństwem, we wszystkich wspólnotach, w Polsce, w kraju całym naszym, jakże potrzeba właśnie takiej postawy. Kogoś, kto zapomni o sobie, o swoich ambicjach i powie drugiemu: Twój los, twoje sprawy są ważniejsze niż moje. Bracia i siostry, Brat Jan zachęcał was do tego, abyście, mając już relikwie męczenników tutaj w waszej wspólnocie, korzystali z obecności tych naszych braci i modlili się w różnych waszych intencjach. Róbcie to, bo oni są potężnymi, naprawdę mocnymi wstawiennikami, orędownikami za naszymi. Macie pewnie próśb i potrzeb całe mnóstwo, kto ich nie ma. Ale proszę was także, aby właśnie w imię tego, że oni już zostali zaproszeni przez was do, do tej, do tej świątyni, modlili się także o jedną szczególną łaskę dla siebie i dla swoich rodzin. Właśnie tę łaskę. O łaskę codziennego, zwykłego męczeństwa, które polega na tym, że ja otwarty na Jezusa, który jest mi przykładem, który sam bierze na siebie moje słabości, jestem w stanie powiedzieć do drugiego: kocham Cię, bo jesteś ważniejszy niż ja.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do obejrzenia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych materiałach pojawiających się na tym kanale. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią i wypraszają wszelkie łaski potrzebne każdemu. Szczęść Boże!
Na wieki są. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem.
Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.